Nowe możliwości i w praktyce odblokowanie pieniędzy dla stowarzyszeń, organizacji i inicjatyw na rzecz niepełnosprawnych jest możliwe dzięki nowym zasadom współpracy władz województwa i PFRON-u.
Prawda jest taka, że organizacje pozarządowe, które świadczą usługi w tym obszarze dla osób niepełnosprawnych, no często mają duży problem z uzyskaniem czy z wygenerowaniem tego wkładu własnego. I tutaj PFRON w tej sytuacji będzie uzupełniał wkład własny za organizacje pozarządowe.
Zwłaszcza w Piwnicznej euforia, bo budowany dzięki dobrym ludziom środowiskowy dom samopomocy dla osób z niepełnosprawnościami wreszcie będzie.
Bardzo duży krok, po prostu radość rozpiera mi serce. Tak jak powiedziałam, będzie to czerwonymi literami zaznaczone w naszym stowarzyszeniu w kalendarzu. Tak, mogę powiedzieć, zrobimy dużo.
To bardzo ważne, żeby w takich miejscach, w małych społecznościach lokalnych te środowiska miały swoje miejsce, miały swoją przestrzeń godną, adekwatną do ich potrzeb, w której mogą codziennie się spotykać.
Ponad 4 miliony z zasobów PFRON-u rozdysponuje województwo małopolskie na rzecz niepełnosprawnych, bo przecież tyle jest warta pomoc, ile jesteśmy w stanie dać z siebie tym najbardziej potrzebującym.